Kanale. Tak jak mówiłem, jest odcinek, tylko sobie muzykę ściszę i wszystko, żeby było mnie dobrze słychać. Dzisiaj mam przygotowane chyba, no mam przygotowane 5 map. Nie wiem, czy one działają, bo to jest sprzed 6 miesięcy i sprzed roku, ale zaczynamy. I pierwsza mapa to będzie, kodzik do tej mapki to będzie, już mówię, 0520, 0520, czyli dobrze to napisałem? Tak. Bo tu coś źle trochę napisałem i musiałem poprawiać. 8572 i na końcu 5617. 5617. I sprawdzamy. Znajdź. Czyli nie ma takiego kodu, tak? Jak po prostu nie będzie tych mapek, to sprawdzimy tutaj jakieś 4 mapki stąd. Druga mapka to jest 9, 2, 5, 3, 5, 6, 9, 2, 5, 6, 9, 2 i jeszcze jest 8, 4, 3, 6. Jest. Sorry za dźwięk taki. Wielkie coś. Kod Abra najlepszy, to najlepsza mapa Polski. Zobaczymy, czy najlepsza mapa Polski. Ale spróbujmy. Zobaczymy i ocenimy. Jakby coś, to to jest moja ocena. Nie tak, że oceniam to, że zachęcam, żeby nie lubić, tylko wiecie, nie? Po prostu jakby to jest moja ocena, nie? I tyle. Sorry, że mam taki głos, ale no przeziębiony jeszcze jestem. I z dworu nie nagrywam tak to rzeczy. Bo nie ma co nagrywać w sumie na razie. Może tak tydzień. Akurat ktoś... Czyli rozumiem, że tu mam iść. No bo nie bardzo rozumiem tą mapę. Jak tu przejść? Po tym. Rozumiem, że po tym mam przejść. Da się tak przejść w ogóle? A, to tak. No dobra. No to początek trudny, także daję jeden punkcik. I teraz dalej. Czy da się innymi sposobami przejść? O!
Da się, ale teraz tak, nie ma checkpointów, więc to jest 0 punktów. Czyli łącznie teraz 1 na 10 jest. Jeszcze teraz punkcik, pytanie za 3 punkty będzie. No, nie mogę doskoczyć. Czekajcie. Proszę, chociaż teraz. Nie, nie doskoczę. Kurde! Widzowie. Dobra, teraz chyba się uda. No, udało się teraz. Czyli ogólnie to też jest trudne, także daję, jak na razie daję te dwa punkciki, na razie są. Powiem tyle, mapa jest ciężka, jak widać. Idziemy dalej po prostu. Ok. Aha. Doskoczyłem tutaj. Dobra, pozdrawiam. I teraz, czy da się tutaj przejść? No, nie da się chyba. Tak, nie da się. Dobrze. Ej. Tu się doskoczyć nie da chyba. Teraz też nie doskoczę. No. Najwyżej jeszcze raz tą mapę zagram, ale ciężka to ona jest w ciul, jeżeli mogę tak to ująć. No bo nie. Widzowie, przecież to jest jedno i to samo. Ja nagrywam ciągle to samo. Ale rzucimy sobie banana. Dobra. Idziemy. I teraz tak, co ja mam zrobić tutaj?
Okej. Nie. Widzowie, przecież tego się przejść nie da. Nie no. Jak on to przeszedł ogólnie, bo się zastanawiam. Dobra, użyłem teraz buta i co dalej ja mam zrobić, bo nie kumam. A, może tak. No ale to mnie znowu pewnie zrzuci. No właśnie, no to jak ja mam to przejść? Nie wiem, ja sobie tą mapę odpuszczam, bo ona jest za ciężka. Oceniam ją 7 na 10. 7 na 10, bo ciężka jest, to wysoko musi być. I co, widzimy się już na kolejnej mapce, chyba. Chociaż czekajcie chwilę. Dograło mi się coś, rozładował mi się chyba telefon, nie pamiętam sam już. Ale chodziło mi o mapę 5054, więc to jest kontynuacja jakby, tylko że w drugim dniu to nagrywam. 5054, 2155, 2155 i na końcu 6733, 6733. I wyszukajmy. No, najwidoczniej nie ma takiego. Wpisałem wszystko dobrze. To idziemy do następnej mapy. 4, 2, 1, 5. Podawajcie mi Discorda w komentarzu, jakby co. 7, 1, 1, 1. 7, 1, 1, 1. Tak, dobrze powiedziałem. 5, 2, 5, 8. 5, 2, 5, 8. No i nie ma takiego, no to spróbujemy teraz może zamiast tego spróbować zrobić ten trik na młocie. Nie na młocie, tylko na Icy Heights, na Icy Heights. Ten trik z tymi grzybkami, nie? Spróbujemy. 3 próby, myślę, i koniec odcinka. Bo też za długi nie chcę robić, za długich odcinków nie chcę robić. Więc dlatego tylko 3, max 4, albo nawet 5. Zobaczymy jeszcze. Czemu tak musi ścinać? Podgłoszę sobie, bo nie widać, bo nie słychać nic.
O, kiepsko. A i zapomniałem jakby co, bo ja pobrałem Stumbla, bo próbowałem sobie takie mody fajne pobrać. No już to mogło wyjść. To teraz mamy, jakby wiecie, nie mam emotek, więc będę musiał sobie wyposażyć te najlepsze. Ale po co mi one, jak... Aha, no ja się mogę na tego grzybka wbić i tak zrobić może, ale dobra. No, przeskoczyłem to. Dobra. Nie. Ale prawie, prawie wyszło. A i może jeszcze nagram wam, jak wbijam złoto. Oj. Jak wbijam... Co jest? Emotki mi nie działają nawet. O. Jak wbijam złoto na rankingowych tutaj w Stumblu, bo mam już srebro. Chyba dwójkę nawet, albo trójkę, to może wam taki krótki filmik nagram. No, emotki mi nie działają, to trochę słabo, ale wiecie, ale emotki tutaj niepotrzebne są. Chyba żebyśmy się jeszcze butem jakoś uratowali, ale jak nie działa, to nie działa, nie? Stumble Guys jest popsuty. Nie! Czemu to mnie tak źle odbiło? Albo ten trik już nie działa po prostu. Bo oni takie dziwne aktualizacje wprowadzają, że ten trik już może faktycznie nie działać. Ja to robię po prostu na marno, ale zaraz zobaczymy. Nie no, grzybko przecież da się odbić to. O co chodzi? Nie no, nie wiem, o co chodzi. Sorry, ale mam gardło chore i mówię tak trochę dziwnie. Niedługo odcinek ze streetów będzie chyba. Ale to zobaczycie na kanale dopiero. Tak, nie wiem kiedy w sumie. Nie no, ale da się to chyba zrobić, tylko ja coś pewnie robię źle, bo jak znacie takiego moda, tylko OG znają, OG gracze znają tego moda Keep Us Guys. Chyba każdy kiedyś to pobierał. Teraz to nie działa już. W sensie da się to pobrać i normalnie może to wejść, bo kto pamięta, to crashowała gierka i po którymś razie odpalenia tej gierki ona była, no wiecie, już aktywna i można było w nią grać. A teraz normalnie mam jakby logowanie piszę i nic się nie dzieje, nie?
Dlatego taka legendarna gra, taki legendarny mod mógłby powrócić do żywych. Albo to może po prostu... Pisało też, że na inną wersję Androida, a ja mam prawie najnowszą chyba, nie wiem. Więc to może winna też wersji Androida? Nie no, chyba to robię na marne, widzowie. Jeszcze zaraz spróbuję i kończymy odcinek. No, nie zrobię. No, widać. To by było na tyle. No i co? No, nawet jeżeli bym chciał, to i tak nie mogę zrobić. Zrobię sobie ostatnią próbę i cześć.